Robert Janowski nie szczędził słów o Kubie Badachu. Powiedział wprost, co myśli o jurorze. Robert Janowski, po kilkuletniej przerwie, na nowo rozgaszcza się w TVP. Ponownie prowadzi Jaka to melodia, a także został jednym z jurorów w The Voice Senior. A co myśli o Kubie Badachu, który zasiada na fotelu w The Voice of Poland? Robert Janowski powrócił do TVP. Przez wiele lat Robert Janowski współpracował z TVP, a widzowie mieli okazję oglądać go jako prowadzącego Jaka to melodia? Przed kilkoma laty odszedł jednak ze stacji, a zatrudnienie znalazł w Polsacie, gdzie został uczestnikiem, a następnie jurorem w Twoja twarz brzmi znajomo. Przed kilkoma miesiącami zaczęły pojawiać się informacje, że zmiany, które zaszły w telewizji polskiej, mogą również obejmować Roberta Janowskiego, który miał rozważać powrót do teleturnieju. Po czasie okazało się, że nie są to jedynie czcze pogłoski, a artysta na nowo zjawił się przed kamerami TVP, by poprowadzić po kilku latach przerwy Jaka to melodia? Mało tego, otrzymał jeszcze jeden angaż i dołączył do ekipy The Voice Senior, gdzie został jurorem. Monika Janowska zdradziła, co myśli o The Voice of Poland. Zmiany zaszły nie tylko w The Voice Senior, do którego dołączył Robert Janowski, ale dotknęły także The Voice of Poland, gdzie w nowym sezonie miał okazję zadebiutować Kuba Badach. Mąż Aleksandry Kwaśniewskiej w programie wykazuje się ogromnym profesjonalizmem, opanowaniem i wsparciem dla uczestników. Otrzymują oni wiele cennych rad, które zapewne mogą im się przydać podczas dalszego rozwoju kariery scenicznej. Przy okazji widzowie są świadkami ciekawych wymian zdań pomiędzy Kubą Badachem a Michałem Szpakiem, którzy wyjątkowo wiedzą, jak podgrzać atmosferę i sprawić, by każdy odcinek programu był szeroko komentowany i na długo zapamiętany. A co o The Voice of Poland myśli Monika Janowska, żona Roberta Janowskiego? W rozmowie z portalem Jastrząb Post nie ukrywała swojego zachwytu. Uważam, że jury jest świetne. Ja też wiem, jak to wygląda od kulis. Te różnice, te smaczki, to tylko dodają. Wszyscy są fantastyczni, kompetentni, wyjaśniła. Robert Janowski zdradził, co myśli o Kubie Badachu jako jurorze w The Voice of Poland.
Czy podobnego zdania jest Robert Janowski? Artysta został zapytany przez portal Jastrząb Post o to, co myśli o nowym jurorze The Voice of Poland, Kubie Badachu. Prowadzący, jaka to melodia, nie szczędził mu komplementów, zachwalając doświadczenie zawodowe i kunszt artystyczny. Jest zdania, że program muzyczny jest miejscem idealnie dla niego przeznaczonym. Myślę, że to jest miejsce dla niego. On dużo wie, całe życie jest na scenie. Jest wykształcony w Akademii Muzycznej w Katowicach. To jest miejsce dla niego, fajnie się go słucha, niczego nie udaje. To jest bardzo naturalne, powiedział Robert Janowski.